Witam wszystkich serdecznie. Przyszły drobne zakupy do Golfa. Teraz zobaczymy, co dobrego doszło. No tak, tak jak się spodziewałem. Odma. No, zamiennik. Ale dlaczego nowa? Dlatego, że słuchajcie, mycie wiele nie pomaga. Mycie wiele nie pomaga. Przy silniku 1.4 benzynowym lepiej tą odmę po prostu wymienić na nową. Lepiej ją wymienić na nową, dlatego że to jest nierozbieralne. To jest nierozbieralne. Jedyne, co możemy zdjąć, to ten króciec i nic więcej. I nic więcej z tego nie zdejmiemy. Także założymy tą odmę zupełnie nową i zobaczymy, jak to będzie się wszystko sprawowało. Nowe o-ringi, dlatego że w starej odmie te o-ringi, uszczelki są powygniatane. No i zobaczymy. I zobaczymy. Zalecenie jest co 30 tysięcy po prostu ją czyścić. Aczkolwiek niektórzy mechanicy twierdzą, że lepiej po prostu wymienić. To jest kawałek puszki plastikowej z zaworkiem, aczkolwiek nie słyszę, żeby tam coś grzechotało. No ale nic, odma jest, włożymy i za jakiś czas będzie relacja, czy ona się sprawdza, czy to działa, czy warto, tak? I jeszcze jedna mała paczuszka. Co tu jest? A, oświetlenie tablicy rejestracyjnej. Oświetlenie tablicy rejestracyjnej LEDowe. Oczywiście to jest zamiennik, aczkolwiek kompatybilny z tym mocowaniem, które jest w aucie.
Mimo tego, że LEDy sprzedawca zapewnia, że nie będą wyskakiwały błędy w komputerze. To też się okaże. To też się okaże z czasem. <clears throat> Założymy i okaże się, jak będzie z tymi błędami. Czy te LEDy będą zakłócać pracę komputera, czy nie. To takie drobiazgi do Golfa czwórki. Dzięki serdeczne za poświęcony czas i do zobaczenia. Hej.